W materiale pokażę, jak prosto przeliczać podane pierwiastki różnego stopnia i zapisane za pomocą też ułamków. Zaczniemy sobie od pierwszego przypadku, który tutaj mamy, czyli pierwiastek z 81. No i ten wynik tutaj w tej sytuacji to będzie jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje nam 81, czyli to będzie po prostu wartość 9. Możemy też zapisać takie sprawdzenie, zapamiętać sobie to w ten sposób, bo 9 do potęgi drugiej to jest wartość 81. Jeśli chodzi o ułamek, mamy 16 49. W tej sytuacji, jeśli mamy taki ułamek, wyciągamy pierwiastek z góry i z dołu. W ten sposób mamy, że pierwiastek z 16 to jest 4, pierwiastek z 49 to jest wartość 7. No i znowu możemy zapisać uzasadnienie 4 siódme do potęgi drugiej daje nam 16 49, czyli oznacza, że ten wynik jest prawidłowy. Jeśli chodzi o przypadek C, tutaj jeśli mamy ułamki dziesiętne, proponuję, aby takie ułamki dziesiętne zamieniać sobie na ułamki zwykłe. W ten sposób będzie łatwiej widoczne wyliczenie tego pierwiastka. No i teraz wyliczamy po prostu pierwiastek z góry, czyli mamy to 8, natomiast z mianownika to będzie 10. No i teraz możemy zamienić sobie z powrotem to na ułamek dziesiętny. No i zapisujemy, dokonujemy sprawdzenia, że 0,8 do potęgi drugiej to jest rzeczywiście 0,64, czyli ten wynik jak najbardziej jest prawidłowy. Jeśli chodzi o przypadek D, gdy mamy taki ułamek mieszany, w tej sytuacji zawsze taki ułamek mieszany musimy zamienić na ułamek niewłaściwy. To jest pierwszy krok, który dokonujemy. Jeśli zamienimy sobie to na ułamek niewłaściwy, to teraz dopiero wyliczamy z tego pierwiastek, czyli to będzie 7 piątych. No i oczywiście musimy wyciągnąć całości. No i teraz możemy też dokonać oczywiście sprawdzenia, że 1 i 2 piąte do potęgi drugiej daje nam jedną całość i 24 25. Jeśli chodzi o przypadek E, gdzie mamy pierwiastek trzeciego stopnia, no to teraz szukamy, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej daje nam 64 i to będzie liczba 4, a od 4 do trzeciej właśnie daje nam 64. Jeśli chodzi o przypadek F, mamy tutaj liczbę ujemną i pamiętajmy o tym, że jeśli mamy pierwiastek trzeciego stopnia, jest to liczba ujemna pod pierwiastkiem, to na pewno wynik będzie w tej sytuacji ujemny. Natomiast zanim to oczywiście jeszcze przeliczymy, to musimy zamienić ten ułamek mieszany na ułamek niewłaściwy, więc zaczynamy od tego momentu. No i teraz mamy minus 125 64. Zamieniamy teraz to, wyciągamy z tego pierwiastki. W ten sposób otrzymując, że to będzie minus 5 czwartych. Wyciągamy całości, to jest minus 1 i 1 czwarta. No oczywiście jak to chcemy sprawdzić, minus 1 i 1 czwarta do potęgi trzeciej daje nam wartość minus 1 i 61 64. Natomiast jaka będzie odpowiedź w podpunkcie G oraz H? Spróbuj napisać w komentarzu.